Siema, z tej strony Tajemniczy zero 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 i się przedstawimy wszystkie łóżka w domu babci Grety. Łóżko pierwsze. Łóżko, które jest jej łóżkiem. To łóżko jest twarde, ale miękkie, jeżeli się przyzwyczaicie. siedem na jedenaście, ponieważ zależy to od przyzwyczajenia, da się spać oczywiście samym, teraz zasnął. Łóżko, które da się rozłożyć w łóżko. Jest ono twarde, ale myślę, że jako łóżko jest miękkie. Póki co cztery na jedenaście. Fotel ten sam co ten. On jest nawet fajny, ale do oglądania na telewizorze musi chyba siedzieć tam. Ale póki co oceniam to na sześć na jedenaście. Pufa. Normalna. Oceniam ją na cztery na jedenaście typowo oraz kanapa. Kanapa ta może nam dać inny wymiar wygody. Zwyczajna, fajna. Oceniam ją tak siedem na jedenaście. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, dzwonkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!